Witam Was w kolejnym odcinku <clears throat> i zapraszam. Dzisiaj wybieram się na wędrówkę na szczyt Korbania w Bieszczadach. Jest to nieopodal, ten szczyt jest nieopodal Terki. Są warunki, tak jak widać, wilgotne, deszczowo, 100% wilgotności. Także jeszcze poncza nie ubrałem, ale wydaje mi się, że za chwilę ubiorę. <clears throat> Totalne załamanie pogody. Tydzień temu było minus 9, teraz jest plus 9. Było dużo śniegu, teraz jak widzicie jest dużo błota. Także zapraszam na śledzenie mojej wędrówki. O, jesteśmy na przełęczy Szczycisko. A wędrówkę rozpocząłem od początku rezerwatu Sine Wiry. Także zacząłem od rezerwatu Sine Wiry. Przez przełęcz Szczycisko. Tutaj szlakiem chciałbym się udać do Terki i z Terki szlakiem na Korbanie. No podobno na Korbanii jest chatka i punkt widokowy. Mam nadzieję, że coś dzisiaj zobaczę, bo warunki są no, troszeczkę takie zamglone, jak widać. No ale zobaczymy. Jest takie błoto, że tutaj to tylko czołgiem bądź BWP-em. No ale jakoś chyba damy radę. Zobaczcie na to. O, mamy tutaj dziuplę mojej wysokości. Ale dziupla. Błoto sakramenckie. Czołgowisko. Zobaczcie na moje buty. Idę lasem, bo szlakiem się nie da. O, z takiej czeczoty, co widać przed nami, będę chciał sobie zrobić kuksę w najbliższym czasie. Znajdę trochę czasu.
A zobaczcie, to wygląda coś takiego. To jest taka narośl na brzozie. No i jak ją zetniemy i zaczniemy rzeźbić sobie kuksę finlandzką, czy tam skandynawską, no to pięknie nam wyjdzie, bo ma słoje w każdą stronę. Ma po prostu takie odrębne słoje. Nie ma zwykłych słoi, tak jak drzewo byśmy chcieli, tylko ma słoje w różne strony. A tutaj mamy przy okazji korę, którą oczywiście zbierzemy. Nawet mokra się pali, także zbieramy korę, bo kora to jest nasze źródło, nasza rozpałka. Będzie nam potrzebna. Zobaczcie, ile tego jest. Zawsze zbieramy, widzicie, obalona brzoza, także zbieramy zawsze z takich oto brzus korę brzozową. Idę lasem, bo nie mogę szlakiem, bo jest takie błoto i patrzcie, co tutaj mnie spotkało. Stare bojkowskie bodajże podkowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć podków. O, trzymają się jeszcze. Ktoś powiesił, żeby sobie można było oglądać. Oczywiście nie zabieram, zostawiam dla następnych. Spójrzcie na to, dotarłem do pięknej Terki. Także udało się przejść przez bagienny las między przełęczą Szczycisko a Terką. Jakoś się udało, ale było ciężko. Powiem wam, że warunki chyba najcięższe, jakie w życiu miałem. Bo nie ma się co dziwić, teraz mamy roztopy, także przedwczoraj, wczoraj i dzisiaj jeszcze deszcz i temperatura roztopiła ostatnie śniegi, jakie mieliśmy. Jeśli wybieracie się w podróż w Bieszczadach w taką pogodę, musicie wziąć ze sobą stuptuty, bo bez stuptutów, jeżeli macie buty za kostkę, to błoto wleje wam się niestety do butów. Także bez stuptutów nie da rady. Ludzie twierdzą, że Terka jest najpiękniejszą miejscowością w Bieszczadach. No nie ma się co dziwić, jest pięknie, ale moim zdaniem jednak najpiękniejszą miejscowością jest Skalnica, blisko Wetliny i Wetlina. Także Terkę mogę ustawić na trzecim miejscu. O, widać już zabudowania Terki. Spójrzcie, jaka piękna miejscowość, położona w dolinie nad rzeką, pomiędzy lasem, łąki, pola.
Za domami widać tam kościół, ruiny cerkwi. Sklep też jest w Terce. O, tutaj jeszcze wam pokażę. O, tu mi się najbardziej podoba Terka. Te wzgórze tutaj. No, widzicie, takie jak gdyby tam u góry widać tylko drzewa. Nie wiem, czy to widać, ale to jest coś pięknego. Kiedyś tam nocowałem sobie w lesie. W tamtym lesie, o tam, co wam pokazuję wskaźnikiem. No i tutaj widziałem ławeczkę, na której wypiję sobie kawę. O, widać już ławeczkę, idziemy do ławeczki. Woda prawie zagotowana. Jakie to są fajne problemy na wyprawach? Na przykład cukier, miód. Czy wziąłem cukier, czy wziąłem miód. Nie ma takich problemów jak w życiu codziennym. Podatki, NFZ, inne jakieś sprawy w sądzie, no nie? Także mógłbym podróżować chyba całe życie. Dobra, kawa zrobiona. Czy dosypana? No pierwszy raz w życiu będę pił kawę z miodem. Czekajcie. Nie, miód traci właściwości, jak jest... Woda musi mieć 40 stopni. Aha, dobra, dobra. To nie cukier. Poczekamy. Poczekamy chwilę, zapomniałem. No, gotuje się czy nie gotuje? O, gotuje się, dobra. Wlewamy. Oj, gaz mi leci, gaz mi leci. Szybko, szybko, szkoda gazu. Szkoda gazu. Chciałem zrobić wam taką szybką recenzję mojego nowego nabytku. Otóż kupiłem sobie piłę bodajże szwedzką o nazwie Bahco. Fajny zielony, oliwkowy kolor. Tutaj mamy przycisk, naciskamy, dość długa. I najlepszą zaletą w tej pile jest to, że tnie, gdy pchamy do przodu i do tyłu. Także bardzo szybko, bardzo szybko zetniemy kawałek drzewa. No i jest tania, zapłaciłem za nią chyba 90 zł. Jakaś promocja była, 9 dych z przesyłką, także polecam, polecam, naprawdę fajny krój, fajnie się trzyma, fajny rzemyk, łatwo się zamyka, bardzo szybko tnie, można wymienić ostrze, widziałem ostrze chyba za 50 zł. Także polecam, firma Bahco, pisze się Bachco. Jestem w sklepie w Terce. Do środy sklep nieczynny. <laughs> Także pamiętajcie, żeby być przygotowanym w Bieszczadach, bo no nieraz może być na przykład do środy sklep nieczynny, no nie? A, tu widać pozostałości cerkwi.
A jesteśmy na środku Terki. No już tak to wygląda. Idziemy dalej, Korbanie mamy tam. Także śmigamy. Solinka wzburzona roztopami. A tam czeka na mnie jakiś mały rudy wilczur. Kurde, ciekawe, czy mnie zaatakuje. O, mamy tutaj wzburzoną solinkę. Zobaczcie, jaka kawa z mlekiem. O, poleciał nam chyba pluszcz. Korbania godzinę 30 mi zostało. <clears throat> Spójrzcie, jaka fajna skała przede mną. Jak w bajce Król Lew. Tylko troszeczkę mniejsza. Zobaczyłem ze szlaku, jak omijałem błoto. Fajna, fajna, naprawdę. Paprocie. O, ładna. Chyba na nią wejdę. Tutaj ją lepiej widać. No, widać już wieżę. Także jesteśmy już tuż, tuż. Jest miejsce na ognisko. Dwie wiatki. No i wieża. Idziemy zobaczyć na wieżę. Co my tu mamy? Regulamin. Rozpalanie ognia możliwe jest wyłącznie w miejscu do tego przeznaczonym. Miejsce ogniskowe w sąsiedztwie budynku. O, super. No to rozpalamy ognisko. Jest i chatka. Także się blisko wieży. Zobaczymy, co tam w środku się dzieje. Zamknięto, może ktoś jest. O, nie ma nikogo. Dobra, jedno spanie dla mnie jest. Wchodzimy na wieżę. Korbania 894 metry. O, kwiatuszki. Tam mieliśmy to stanowisko. Te dwie wiaty. Tu mamy chatkę. Idziemy do góry, ale wieje. O, metalowe schody.
No, widoków nie ma dzisiaj jakichś tam pięknych. O, solinę widać. Bo jest mgła, jest wiatr, pochmurnie. No ale coś tam, coś tam, coś tam widać. Idziemy jeszcze wyżej. O, jesteśmy na samej górze. Nie, no widać. Nie jest tak źle. Przepiękne Bieszczady. Dookoła praktycznie widać. Tutaj jest las. O, pięknie jest. No i pogoda mi się udała, także teraz dopiero zaczęło troszeczkę padać. Także co my tu mamy? Ktoś zostawił garnek. Łóżko na jedną osobę, także no na podłodze też jedna osoba mogła spać. Na upartego trzy osoby mogłyby tutaj spać. Także nie jest źle. O, spójrzcie. Tak wygląda wyjście. Szczelna ta wiatka za bardzo nie jest. Ma jakieś tam szczeliny, ale jest dobrze. O, przygotowałem trochę świerka, modrzewia i sosnę. Suchy ukryłem tutaj pod stołem. Tutaj mam troszeczkę grubszą sosnę. No, zaraz będziemy działać. Zobaczymy, czy rozpalimy. W taką pogodę pada deszcz. Bierzemy krzesiwo. Coś tam się udało zapalić. O, zaraz sobie coś zrobimy na tym ogniu. O, dzisiaj mamy obiad, kolację wołowinka z papryką. Musiałem się niestety przenieść do domku i zrobić sobie jedzonko na kuchence, bo ognisko rozpaliłem, ale zaczęło tak padać, że nic by mi to nie dało, bo cały byłbym mokry i może i ugotowałbym sobie obiad, kolację, no ale co z tego, jak cały byłbym mokry i przemoczony bym musiał się położyć spać.
Spójrzcie, jaki patent. Mam garnek z patelnią i ta patelnia jest jak gdyby pokrywką tego garnka, no ale na patelni zrobiłem sobie wołowinę, no nie? No a żeby zagotować tutaj wodę, bo sobie robię kaszę jęczmienną do tego dania, to zastosowałem czajnik jako pokrywkę i widzicie, szybciej się gotuje moja woda, moja kasza. Moje danie dzisiejsze to wcześniej zamarynowana wołowina w oleju rzepakowym z pieprzem i z solą, z papryką świeżą oraz kasza jęczmienna. No, to jest moje łóżko. Dwie dechy, takie porządne. O, mają ponad 2 metry, także się zmieszczę. Także łóżko gotowe, posłanie gotowe. Dzisiaj będę spał w moim nowym śpiworze. Cumulus Aerial 250. O, tutaj mamy. Jest to śpiwór, który ma komfort 0 stopni, limit minus 4, także wydaje mi się, że będzie ok. Zobaczymy, co na zewnątrz. Cisza, spokój, nic nie słychać. O, cisza. Powoli będę kładł się spać. Jest godzina przed 21. Wydaje mi się, że będzie ok. Żadnych wilków, niedźwiedzi, rysi, ani żadnej innej zwierzyny nie słyszę. Ludzi też nie słychać. Cisza, spokój. Także mam nadzieję, że spotkamy się jutro rano. Dobranoc. Dzień dobry, jest piękny poranek, godzina 7. Spójrzcie, jak pięknie. Wyspałem się, chociaż troszeczkę wiało. I przez te prześwity tutaj w tej chatce, w tym schronie zawiewało mi do środka, no ale można powiedzieć, że się wyspałem. Tak to wygląda za dnia. Wczoraj było szaro, że nie było wszystkiego widać. Zobaczymy jak widok na wieży. Przygotowałem sobie już gałązki świerkowe, modrzewiowe i sosnowe do rozpalenia ogniska, bo wczoraj nam nie wyszło z tym, wczoraj mi nie wyszło z tym ogniskiem, bo zaczęło padać, ale dzisiaj sobie to zrekompensuję. Jedziemy jeszcze raz na wieżę. Może nie na samą górę, wczoraj byliśmy na samej górze, ale tu wam pokażę piękny widok zaraz.
O, widać Zalew Soliński. Widoczność jest fajna. Zbytnio nie wieje, nie pada deszcz, dość ciepło. W telefonie pokazuje mi około 5-6 stopni, także ładna pogoda. No, przygotowane gałęzie świerka, trochę jodły, trochę modrzewia. Tutaj w ogóle mamy wszystko. Tutaj mamy wszystko dookoła, nawet brzoza rośnie. Trochę się przydusiło, ale powinno być ok. Ognisko rozpaliło się na tyle, żebym mógł sobie zrobić śniadanie. O, jajeczka z mojego kurnika. Trochę masełka damy.
Sałko się roztopi. Zrobimy sobie chleb maczany w jajeczku. Będzie elegancko. No i dobra. O, dość obszerne ognisko. Mogę sobie w każdym miejscu zrobić chlebek z jajkiem. Także koniec mojej wędrówki, mojego biwaku. Dzięki za śledzenie mojego kanału. Porządek zostawiłem. Wszystko tutaj pozabierałem. Zamykamy wrota. Ognisko już się spaliło. Także jest ok. Dogasa. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dzięki bardzo za śledzenie mojego kanału. No i do następnego odcinku. Hej! Wiata Joli.